Ustawianie kolumny destylacyjnej w formie rozłożonej. Klasycznie, gdy ustawiamy sobie destylację w ChemCADzie, wybieramy sobie dowolny rodzaj modelu kolumny i mamy od razu cały zestaw urządzeń, która towarzyszy temu procesowi, wkodowaną, wprogramowaną w tą jedną ikonę. Czyli nie tylko aparat kolumnowy jest liczony, ale sprężarka, niejawnie tutaj nawet nie narysowany zbiornik powrotu oraz kocioł. To wszystko załatwia za nas ChemCAD wewnętrznie, ale w tym momencie nie mamy tak zupełnie pełnej, swobodnej kontroli nad tym, co tutaj się wewnątrz dzieje. Możemy oczywiście zdefiniować sobie na zakładce Specifications, że skraplacz jest i działa w odpowiedni sposób, jak najbardziej, ale to jest, tak można powiedzieć, wkodowane, te wszystkie aparaty są wkodowane w jeden moduł. Dlatego no nie zawsze to jest z punktu widzenia projektowego korzystne. Chcemy czasami coś bardziej zaawansowanego zrobić, to chciałbym Wam pokazać, jak teraz taką kolumnę ustawić sobie w formie rozłożonej. Dobrze. Wybieram sobie strumień feed i żeby mieć pewną zgodność z tym, co tutaj chciałbym ustawić, to ikonka nie będzie domyślna SCDS, tylko z prawego przycisku wybieram sobie taką nieoprzyrządowaną wersję ikony, którąś ze schematu, która nie posiada w ogóle żadnych tych wymienników, żeby się nam nie myliło. Załóżmy, że wezmę SCDS numer 2, ale ona się nazywa tutaj Trade, że to jest kolumna w wersji półkowej. Taka po prostu wersja, widzicie, zupełnie nieoprzyrządowana w żadne aparaty. Tutaj się coś zrobiło. O, już. Świetnie. No i teraz musimy zrobić dodatkowe tutaj ustawić aparaty. A zatem może najpierw weźmy szczyt kolumny. Na szczycie opary opuszczają i trafiają do skraplacza, który może być reprezentowany, no powinien być reprezentowany przez wymiennik ciepła, a zatem wymiennik ciepła na szczycie. Zobaczcie, odtwarzam trochę tą sytuację tylko za pomocą aparatów, które tutaj widzicie, tą, która pierwotnie była za pomocą tej ikony tam już od razu ustawiona. Czyli teraz mam jawnie wymiennik ciepła w tym miejscu, a następnie, gdy opary destylatu tutaj się skroplą, są przekazywane w formie ciekłej do tak zwanego zbiornika powrotu, którego idealnym przedstawicielem będzie oczywiście który aparat, już widzicie, Dynamic Vessel.
Zbiornik może być w orientacji pionowej, może być w orientacji poziomej. On tak stabilizuje pracę kolumny. Ja tutaj zrobię o tak, tak, w ten sposób. Właśnie w takich zbiornikach najczęściej stosuje się taki mechanizm odgazowania czy odpowietrzania kolumny, które wcale nie musi być podczas biegu procesu ten strumień wykorzystywany, to może być zakręcony strumień, ale faktycznie takie coś się stosuje, stabilizacja ciśnienia w tym miejscu. No i teraz zawrót. Dołem opuszczać będą skropliny, skroplony destylat. Część sobie odbierzemy jako właśnie destylat, a część jako orosienie zawrócone będzie do kolumny. Ja może tak dla czytelności troszeczkę tą kolumnę tu obniżę. O, dobrze. Jak to zrobić? Musimy rozdzielić strumień. Do rozdzielania strumieni nadaje się aparat, który nazywa się divider. Tutaj go sobie wybiorę, divider. I dla takiej czytelności, tutaj może jeszcze się troszeczkę zbliżę, ja go obrócę. Tutaj mogę chwycić za ten uchwyt okrągły i mogę tak go tutaj obrócić i jest. Bo chciałbym mieć wlot, uchwyt wlotowy tutaj właśnie do góry. O, żebym tak mógł właśnie to połączyć. Ja tą piątkę troszeczkę tutaj przesunę, bo zasłania mi strzałkę. O, jest. I teraz w lewo. Ja tak trochę ominę tą kolumnę, też dla takiego porządku. Na schematach w książce zwykle ten strumień jest tu podłączany, no ale ChemCAD tu nie ma uchwytu wejściowego, tylko wyjściowy. I tu destylat. Góra zrealizowana. Żeby być zupełnie już tutaj projektowo dobrze ustawionym, powinniśmy jeszcze dorysować, doposażyć ten wymiennik ciepła. Ja tutaj też może tą strzałkę obrócę tak w dół, bo się mało mi tutaj zaczyna coś mieścić. Wodę chłodzącą załóżmy. O, w tym miejscu. Dobrze. I to jest szczyt kolumny. Faktyczny, taki bardzo bliski już rzeczywistemu, chociaż jeszcze brakuje mu tutaj oprzyrządowania, zaworów, rurociągów, ale to już nam reprezentuje faktyczny bieg procesu. Zobaczcie, jeden ze strumieni nam się zabarwił na czerwono. Nie jest to błąd, jest to strumień tak zwanego odcięcia. ChemCAD zauważył w schemacie po prostu, że mamy recykl, zawrót. Coś, co było wcześniej niejako daną, gdy liczymy taki aparat, to ten strumień no w sumie powinien być dany. Bo zobaczcie, jeżeli do kolumny będzie wpuszczany tutaj mieszanina, a tu będziemy mieli same zera, to taka kolumna no nie policzy się z zerowym wlotem. Także ten czerwony strumień, dobrze nawet, że ChemCAD nam go jako strumień odcięcia zaznaczył, powinniśmy na początku zainicjalizować Nawet jakimś małym, ale rozsądnym przepływem. Tak, żeby ta kolumna mogła w ogóle rozpocząć swoje obliczenia. Ale zanim takie rzeczy będziemy robić, to zajmijmy się tym dołem kolumny, który jeszcze nie jest ustawiony. Dół kolumny, tu tylko kocioł. Ale tylko kocioł będzie polegać na tym, że z prawego przycisku na wymienniku musimy wskazać taką wersję tego aparatu, która umożliwi odprowadzenie dwóch strumieni. Idea tego właśnie procesu na dole jest taka, że część mieszaniny odparujemy, ale część pozostawimy w fazie ciekłej i odbierzemy jako ciecz, czyli będziemy dwa odrębne wyloty obsługiwać. Doszukajmy się takiej ikony. O, jest tutaj właśnie Heat Exchanger number 9, czyli dziewiąta wersja, najbardziej odpowiednia, ponieważ jest to wersja jakby kotłowego tutaj wymiennika ciepła. Widzimy wsad rurkowy ikonkowo tutaj zaznaczony, duża przestrzeń nad rurkami sugeruje przestrzeń płaszczową, tą poduszkę parową i to w ten sposób zauważcie również, że ten wymiennik ciepła ma dwa niebieskie uchwyty wlotowe i trzy wylotowe, czyli dokładnie tak jak chcieliśmy, tylko musimy poprawnie wszystko popodłączać. Może najpierw grzewczy strumień na przykład gorącej pary. Tutaj będziemy mieli medium grzewcze i podłączam je do tego uchwytu tutaj wlotowego, który sugeruje wlot w przestrzeń tutaj, o, jak widzimy, tutaj przestrzeń rurkową. O, tak. I odbiór gorących już skroplin kondensatu. Dobrze, z rurek. Może też obrócę tą strzałkę tak w dół. Jeżeli to ma... Oj, trochę krzywo wyszło. Jest. No dobrze. Mamy tutaj już grzanie zrealizowane, a z samej kolumny spływa ciecz w postaci skroplin. Tak, tutaj będę musiał to poprowadzić naokoło troszkę. O, dochodzi do kolumny, do kotła i jest podgrzewane tutaj wewnątrz. I część parowa zawracana jest do kolumny, zasila kolumnę. O, to też muszę tak się troszeczkę tutaj widzicie, ten schemat nam, może powinienem jakoś tak zrobić. O, może tak będzie czytelniej. I tu uchwycę ten strumień. O, właśnie, jakoś tak chyba będzie lepiej. Możemy chwytać te strumienie i tak tutaj próbować troszeczkę, albo delete'em też możemy potraktować jeszcze raz.
O, jest. I odbiór produktu dolnego, czyli wywarcie, czy wyczerpano. Oddalę się teraz tak, żeby mieć pełen widok. I to jest kolumna w formie rozłożonej. Nad każdym z poszczególnych aparatów mamy teraz kontrolę dużo większą. Łatwiej, można powiedzieć, przejdziemy w tym momencie do takiego projektu konstrukcyjnego potem, że jak nas ktoś zapyta, jaki tutaj w tym wyniku mamy konkretne rozwiązania, no to możemy od razu odpowiedzieć, bo zaprojektowaliśmy to. A też się da to zrobić oczywiście w tej formie tamtej złożonej, ale jednak tutaj mamy wszystko jawnie policzone. Tak naprawdę, żeby na przykład ustawić tutaj układy regulacji zupełnie według własnego pomysłu, według własnego uznania, to jesteśmy skazani tylko na taką wersję destylacji. ChemCAD ma i umożliwia, od razu też dla kolumny, ma taki zintegrowany moduł regulatorów typu PID, ale one są już tak klasycznie porozmieszczane, można powiedzieć, po schemacie. A tutaj my możemy mieć pełną dowolność, co chcemy robić sobie z tym procesem, to możemy działać i nie ma z tym tutaj żadnego, można powiedzieć, kłopotu, oprócz tego, że do policzenia takiego układu no trochę więcej zabiegów trzeba użyć, prawda? Mamy tutaj osobny system skraplania i system nagrzewania tej kolumny, no i samą kolumnę. Także to jest tutaj taki przypadek, że jak liczymy taką właśnie wersję rozłożoną. Pokusiłbym się o rozwiązanie takiego przykładu, ale mamy tylko 13 minut i może jeżeli, bo chciałem jeszcze poruszyć elektrolity, w 13 minut to też nie jest zbyt dużo, ale elektrolity mogę naznaczyć chociaż temat, więc może tutaj bym teraz na tym etapie tak narysowany schemat zostawił. Możemy sobie jako przykład na następne zajęcie go tutaj odstawić, ale chciałbym, ponieważ czeka nas trochę przerwy, żebyście mieli taki czas, żeby sobie przemyśleć pewne sprawy. Czyli tak, teraz przejdziemy do elektrolitów. Kończę tutaj ten przykład i możemy go kontynuować na następnym spotkaniu, ale na razie ja bym go tutaj zatrzymał.